Siema ludzie, z tej strony TabalugaGaming, a chciałbym wam powiedzieć, że to jest właśnie odcinek, konkurs na dziesięć widzów. Musicie tylko wpisać y, pod tym filmikiem, co teraz jest, komentarz. Biorę, ob, biorę obojętnie jaki komentarz. Tak. Mm, coś jeszcze. Tak, dziękuję wam za te dziesięć widzów, dziewięć, można powiedzieć już dziesięć w zaokrągleniu i za to jest właśnie konkurs, kochani widzowie. Tak, y, konkurs y, to jest dwa unbany na M C H C, hmm, dwa unbany na S K K F A, więc są, są czterej zwycięzcy. Ja nie mam zbytnio siana, żeby wam jakieś, nie wiem, telefony, y, myszki, gry, Xboxy, komputery yy, dawał. Niestety, przepraszam, ja nie mam takich możliwości. Mam mało widzów, nie zarabiam jeszcze, nie dostaję hajsu z YouTube'a. Więc dziękuję bardzo. Pa.